Nazwisko Georg Garbowski, ja dzisiaj przeprowadzam terapię na fantomie. No, jest pewna zasada, jak my to prowadzimy, czyli tutaj mamy fantom, a z drugiej strony osoba, która czeka na tą terapię. W każdym bądź razie wstępnie już sobie tutaj coś omówiliśmy. Zacznę od yy, oczyszczenia stanu aury. Od tego zawsze zaczynamy. Tu już odczytałem, że radiestezyjnie aura jest w kolorze czerwonym. To są takie negatywne yy, kolory, ale oczywiście to się wszystko zbiera z całego życia, więc yy, czasami się to może zdarzyć. No i zestaw kamertonów Energia jeden to wysokie częstotliwości cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć, cztery dwieście sześćdziesiąt sześć i cztery trzysta pięćdziesiąt pięć, dźwięki C, C I S i O M. One potrafią y, rozbić wszelkie negatywne podłączenia energii i tutaj aktywuję kamerton jeden, O dwa i trzy i oczyszczamy wstępnie stan aury zestawem polaryzacji minusowej z aluminium, magnez, cynk, chrom i teraz lekko podenergetyzujemy i też oczyścimy, ale już tym zestawem z polaryzacji plusowej. Ten sam zestaw jest w dwóch różnych polaryzacjach. Następnie dostroimy wszystkie główne punkty energii, czyli mamy siedem głównych punktów energii i wysyłam pierwszy impuls przez otwartą dłoń yy, i każdy następny impuls już bez dłoni dajemy do słuchania, aby wykorzystać to połączenie mózg i dany punkt energii. Następnie punkt dwa D. Pierwszy impuls przez otwartą dłoń. No i ta y, otwarta dłoń, ona powoduje, że ona wykonuje naturalne ruchy obrotowe, co wprawia ten punkt, ten czakram właśnie w naturalne ruchy obrotowe. Punkt trzy D, trzy E. I każdy z tych czakramów oczywiście daje y, impuls na poprawne pobieranie energii przez dany punkt energii. No i jeśli tą energię pobierzemy, to jest ona wysyłana dalej na zasilanie wszystkich przyporządkowanych do danego czakramu organów, które będziemy oczywiście za chwilę też po kolei dostrajać. Punkt gardła to pięć G, czyli wysyłamy w punkt do słuchania z lewej strony i takimi impulsami przez całe ciało, tak aby te częstotliwości doszły i zasiliły całe ciało. sześć A to ten punkt między oczami. Punkt siedem to siedem H, to już jest połączenie tu właśnie na głowie, punkt korony.
I ostatni impuls to zamknięcie, skompresowanie całej energii nad ciałem i uzimnienie. Tu już dotykamy do drewna, tak aby uziemnić cały, całą aurę. Następnie synchronizujemy dwie półkule i poprawimy właśnie komunikację między lewą a prawą półkulą. Następnie będzie C i G, czysta kwinta, i dajemy do słuchania z lewej i z prawej strony. Zamieniam kamertony miejscami. Teraz będzie G i C dla równowagi, dla zbalansowania właśnie, no i poprawienia ogólnie komunikacji, ale też wyrównanie słuchu. To też bardzo ważne jest, żeby z obu stron, oby, z obu stron równo słyszeć. Znowu zamieniam miejscami. Tu już mamy dźwięki C i C, czyli dwieście pięćdziesiąt sześć i pięćset dwadzieścia osiem herców D N A. I to już jest w dwóch oktawach. I znowu wracamy do C i C. Do tego, co było na samym początku. Po dostrojeniu, synchronizowaniu półkul mózgowych dla poprawy komunikacji między lewą a prawą półkulą, yy, dostroimy jeszcze yy, szyszynkę i grasicę. Tu chodzi o to, aby yy, zneutralizować, zniwelować yy, mikrozwapnienia na połączeniu szyszynka i grasica. I tu mamy taki zestaw yy, kamertonów sześćset sześćdziesiąt sześć i osiemset osiemdziesiąt osiem. Tu już zamieniam kamertony miejscami. I tu już jest praca z polaryzacjami, czyli jest plus i minus. Zawsze na końcu u kobiety zostawiamy, wysyłamy impulsy z plusa, czyli kamerton z mosiądzu jest kamertonem w polaryzacji plusowej. I teraz osiemset osiemdziesiąt to samo. Na początku ten plus jest po prawej stronie, a na końcu zawsze ma być po lewej stronie u kobiety, a, a u mężczyzny jest odwrotna sytuacja, ponieważ mężczyzna jest spolaryzowany po prawej stronie plusowo. I teraz już ten plus jest po lewej stronie.
I teraz już dostrajamy wszystkie e, organy. Oczywiście jest cała lista. Zaczynamy od nadnercza i każdy następny impuls już bez e, dłoni otwartej, tylko ten pierwszy impuls jest podany przez otwartą dłoń. Teraz mamy jelito grube. No i teraz krew jest na całości, więc będzie troszkę inna technika. Pierwszy impuls z lewej na prawej, lewa ręka prawa i ruchem falowym w dół. To tutaj właśnie przy krew, kości, tkanka tłuszczowa, mięśnia, na końcu D N A w podobny sposób. Kości, tkanka tłuszczowa i mięśnie. I idziemy dalej, nerki po lewej i po prawej. I dajemy też do słuchania nad głową, aby wykorzystać wszystkie ośrodki w korze mózgowej, które dają impulsy na poprawną pracę nerek. Pęcherz moczowy i śledziona i trzustka. Następnie żołądek i jelito cienkie, wątroba, pęcherz żółciowy, płuca i tarczyca. Następnie przejdę do mózg i cały układ nerwowy.
I D N A. To tu już wysyłamy w dwóch polaryzacjach, w minusowej i w plusowej, ten nasz kod genetyczny. I teraz już będę przechodził do takiego oczyszczenia, do takiego detoksu całego ciała. I tu są już częstotliwości od tysiąca herców do pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt w odpowiedniej kolejności, z taką podwójną dawką tego dźwięku, tak aby było to bardzo skuteczne. Ale jeszcze chciałbym sprawdzić, czy są tu jeszcze jakieś e, energie związane z jakimś, e, z jakąś energią, która tu być nie powinna. E, coś ja tu mam na żołądku, jakąś energię, która tu być nie powinna. Jeśli ym, zadam pytanie, ja też nie wiem, jaka to jest energia, ale to jest coś, co tutaj być nie powinno i to jest na wysokości żołądka, czyli możemy na wysokości żołądka mieć jakieś energie, które doprowadzają nas, że mamy jakieś zachowania, które musimy tą energię zasilać ciągle, a więc może ściągniemy tą energię. Ja jeszcze mogę tutaj sprawdzić sobie tensorem, czy tutaj cokolwiek jest. Yy, yy, tutaj mi też pokazuje tensor, że jakaś energia negatywna na wysokości żołądka i teraz jeśli mamy jakąś y, energię, to może być sytuacja, że ta energia będzie nas doprowadzała, że musimy y, konsumować jakieś produkty żywnościowe czy jakieś napoje, których tam y, nie powinno się używać. Y, może być to różnie, to może być cokolwiek, to mogą być jakieś słodkie napoje, to może być jakiś alkohol, czy jakieś jedzenie dziwne, to nie jestem jasnowidzem, żeby cokolwiek powiedzieć, ale coś na tym żołądku jest, gdzie my czasami jesteśmy wymuszani wprowadzać w organizm pewne produkty, których no, nie powinniśmy nadużywać. Ok, idziemy dalej. I tu teraz tak, jeśli jest jakaś taka sytuacja i my coś wiemy, że coś robimy, co robić nie powinniśmy, to po takiej mojej terapii powinniśmy wytrzymać co najmniej dziesięć dni, aby ta energia całkiem się zneutralizowała, bo my możemy taki kawałek tej energii duży usunąć, ale to coś zostawia jeszcze jakąś cząstkę, która może się na nowo narodzić, dlatego to później będziemy tutaj rozmawiać pewnie, czy są jakieś produkty czy napoje, które my dostarczamy ciągle. No i yy, ważne by było teraz przez dziesięć dni po takiej sesji yy, w ogóle nie dostarczać. Oczywiście też po takiej sesji ważne jest, aby pić przez co najmniej trzy dni bardzo dużo, duże ilości wody, ponieważ y, zmiana energetyki y, no, spowoduje y, ruch komórkowy, y, no i rozbicie pewnych elementów, także no, dobrze jest, żeby dużo wody pić, żeby pomóc organom w takiej neutralizacji cząstek negatywnych, które się w organizmie potrafią rozbić. Także też i krew doprowadza się do całkiem lepszego stanu. Ten układ komórkowy wprowadzony jest w ruch, a więc ważne jest, żeby trochę pomóc i tej wody jak najwięcej pić przez te najbliższe dni. Teraz łączę Solfeggio trzy i zestaw detox. Zaczęliśmy od tego zestawu Solfeggio dwa i Solfeggio trzy. Teraz już przeszedłem na łączenie zestawu Solfeggio trzy i zestawu detox. I ostatnia fala będzie już takim zestawem Solfeggio cztery i zestaw detox w połączeniu, nie? Czyli no, z moich badań krwi, które prowadzę, to e, właśnie najlepsze efekty uzyskuje się właśnie przy łączeniu tych wysokich częstotliwości, ale oczywiście w odpowiedniej kolejności i w odpowiedniej technice. Ok, i teraz już przechodzimy do tej ostatniej fali jedenastu kamertonów i tu zacznę od lewej nogi, wychodzę na śledzionie, od prawej wychodzę na wątrobie, prawa ręka wychodzę na śledzionie, dookoła głowy wychodzę na śledzionie, z prawej strony na wątrobie i przez całe ciało. I taka sama technika, ale idziemy teraz jedenaście właśnie uaktywnień w ten sam sposób, ale cały czas podnosimy częstotliwości do góry.
I już dochodzimy do tych najwyżej nastrojonych kamertonów, czyli do tych pięć tysięcy czterysta z jednego zestawu i z zestawu Detox najwyżej nastrojony kamerton to pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt herców i to już tam wyżej się nie da, czyli nie stroimy już kamertonów powyżej sześciu tysięcy herców, bo nie byłoby to strojenie precyzyjne, a my tu chcemy mieć bardzo precyzyjnie nastrojone kamertony. I na koniec jeszcze damy y, dwa kamertony sto trzydzieści sześć i sto dwadzieścia osiem. I kończymy całą terapię zestawem Energia dwa. Teraz zgramy jeszcze polaryzację plus i minus. I teraz na końcu po lewej stronie ten plus, czyli moje kamertony z mieszanki z mosiądzu. I na koniec jeszcze zrobimy transformację aury, aby utrwalić wszystko to, co my żeśmy tutaj zrobili, żeby ta aura się przetransformowała do jak najlepszego stanu. Znowu polaryzację, znowu ten plus po stronie Lewej na końcu i zakotwiczenie tego wszystkiego, co my żeśmy zrobili, zakotwiczenie aury to kamertony siedemset siedemdziesiąt siedem, a wcześniej był to zestaw pięćset pięćdziesiąt pięć, właśnie w tych polaryzacjach plusowych i minusowych. Ok, to mamy wszystko.